Zbieramy dla Krystiana szczytny cel. Właśnie tak. Dołóżcie swoje pieniążki. Każdy grosz się liczy. Dokładam cegiełkę dla Krystiana. Niech szczęśliwa będzie jego mama, że syn jest zdrowy, może się rozwijać jak normalne dziecko, by kiedyś się utrzymać, by rozwinąć talenty, założyć rodzinę, znaleźć pracę i żyć w pełnym życia rytmie. Do uzbierania dużo. Próbujmy, póki mamy siły, sam coś dorzucę na wypłatę do tej chwili. Nagrywam zwrotkę w pomocy motywacji, żeby każdy miał równy start i także po to, żeby ulżyć ludzkiemu cierpieniu. Jestem człowiek o dobrym sumieniu, dlatego pomagam Krystianowi. Bądźcie na pomoc też gotowi, wpłacajcie grosz do grosza i będzie kokosza, i będzie kokosza.